Ze świecą szukać dzisiaj gracza, który przynajmniej nie słyszałby o marce Warcraft. Gry spod tej strzechy, osadzone w fantastycznym uniwersum, na przestrzeni lat zdobyły sobie ogromną rzeszę fanów i odbiły swój stały ślad na całej gamingowej popkulturze. Jednakże ostatnie turbulencje i skandale wewnątrz właścicieli marki, spółki Activision Blizzard, stawiają znak zapytania nad jej przyszłością. A jest to marka dosyć wiekowa, bo niedawno stuknęło jej całe dwadzieścia siedem lat. W historii gamingu to cała epopeja. Z tej okazji postanowiłem nieco cofnąć się w czasie i odnaleźć to, w jaki sposób Warcraft stał się legendą, jaką jest dziś. Zamiast przytaczać całą historię serii, skupię się jednak na tych najbardziej kluczowych elementach z mojej perspektywy, no bo inaczej materiał zająłby mi przynajmniej kilka godzin. Tak czy inaczej, z tej strony DRWAL Rębajło i bez zbędnego przedłużania zapraszam do materiału. Początki Warcrafta były dosyć skromne. Datowana na rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty pierwsza gra z serii z podtytułem Orcs and Humans była grą solidną, ale nie grą wybitną. Całymi garściami czerpała z tego, co było wtedy najlepsze w gatunku strategii czasu rzeczywistego, a smaczku dodawało osadzenie całości w fantastycznym settingu. I tak, jak obecnie uniwersum Warcrafta jest przebogate, że aż doczekało się nawet własnych, pięknie wydanych kronik, tak w czasach Warcrafta jeden nie odznaczało się jeszcze niczym szczególnym. Ba, na pierwszy rzut oka wyglądało to jak zrzynka z już wtedy popularnego Warhammera. Była to prosta historia o walce między królestwem ludzi a najeźdźcami w postaci orków. Jak się okazało w trakcie gry, orkowie przybyli z innego świata, zaś przywołał ich zdradziecki czarownik Medivh. Ale jeżeli chodzi o detale, to w sumie to tyle. Żadnego płonącego legionu, żadnych tytanów i całej reszty mitologii. Ot czysty schemat walki dobra w lśniącej zbroi ze złem o paskudnej mordzie. Cała historia oraz przedstawiony świat miały w sobie jednak coś oprócz tego doniosłego, epickiego wręcz schematu. Był to mocny zarys humoru, takiej komiksowej, wyolbrzymionej konwencji, nadającej fabule nieco luzu i pozwalającej w przyszłości sprawić, że ze wszystkich uniwersów fantasy to właśnie Warcraft będzie jednym z tych najbardziej zapraszających do siebie nowych zainteresowanych. Gdy już mówimy o zainteresowaniu, tym co zaczęło czynić świat Warcrafta naprawdę ciekawym, był fakt, że do kanonu, a więc do kontynuacji gry, przeszło drugie z dostępnych zakończeń, a więc to złe. Gdy to orkowie zrównali z ziemią ludzkie królestwo, uchodźcy udali się do sąsiednich potęg o pomoc, zaś żądni krwi najeźdźcy szykowali się do inwazji na pozostałą część kontynentu.
Tak w kilku słowach dostaliście wstęp do fabuły Warcrafta dwa. Z dzisiejszej perspektywy trudno uwierzyć, że pierwszą i drugą część Warcrafta dzieliło zaledwie jedenaście miesięcy, gdyż druga część gry prezentowała zupełnie inny poziom. Dwójeczka była lepsza pod każdym możliwym względem: graficznym, mechanicznym, gameplayowym, dźwiękowym i oczywiście fabularnym. Obie strony konfliktu, teraz zwane Przymierzem i Hordą, wspomogły nowe rasy, pojawiły się jednostki latające, jak gryfy i smoki, a także flota, którą podbijaliśmy morza. Misji było znacznie więcej i były dużo bardziej zróżnicowane, zaś całość opierała się na czymś, co tylko zdawkowo znajdowało się w poprzedniej części, czyli na fabule. Historia Warcrafta dwa toczy się na wielu lądach, dotyczy wielu wydarzeń oraz ma w sobie wielu bohaterów po obu stronach konfliktu. Sztampowy schemat walki dobra za złem jest tylko fasadą, no bo sama historia ma w sobie dużo więcej głębi i zwrotów akcji. Dopiero tutaj świat Warcrafta nabrał prawdziwego oblicza, bo nagle obie strony konfliktu miały w swoich szeregach zarówno herosów, jak i łotrów, a za obopólnym rozlewem krwi stały także i inne siły, o czym więcej miało pojawić się w kolejnej części gry. Tak czy inaczej, zakończenie dodatku Beyond the Dark Portal zostawiło tyle samo odpowiedzi, co pytań. Te miały oraz nie miały być wzięte pod uwagę w kontynuacji gry, której chyba przedstawiać nie muszę, bo o Warcrafcie trzecim słyszał chyba każdy. Trójeczka opatrzona pod tytułem Reign of Chaos, czyli Rządy Chaosu, ujrzała światło dzienne w roku dwa tysiące drugim. Całe te kilka lat, które dzieliło go od poprzedniej części, zostało wykorzystane w każdy możliwy sposób. Samo przedstawienie świetności tej produkcji wymagałoby ode mnie osobnego materiału. To też tutaj ograniczę się do zdawkowego podsumowania. Gra wymiatała po całości. Idąc tropem wytyczonym przez poprzednika, ulepszała ona wszystko, co tylko ulepszyć się dało, czerpiąc także z tego, co udało już się osiągnąć w pracy nad poprzednią częścią, a także nad StarCraftem. Mechanicznie trzecia część Rzemiosła Wojennego była kamieniem milowym, gdyż wprowadzała do gatunku elementy gier R P G, które dotyczyły bohaterów w naszych armiach. Ci posiadali więc możliwość zdobywania doświadczenia, a także kolekcjonowania ekwipunku, co w efekcie czyniło ich prawdziwymi, półmitycznymi herosami, prowadzącymi w bój swoich pobratymców. To samo dotknęło także i fabuły, która tym razem, owszem, pokazywała cały konflikt, ale właśnie z perspektywy bohaterów samej opowieści. Fabularnie zaś, no cóż, już dawno przestało chodzić o taką <laughs> drobnostkę jak wojnę orków z ludźmi. Z czterema stronami konfliktu, orkami, ludźmi, nieumarłymi oraz nocnymi elfami, historia nabrała zupełnie innego wymiaru. Krótko mówiąc, robiła doskonale to, co jej poprzedniczka i wynosiła to na kolejny poziom, obfitując w plot twisty i zwroty akcji. Kto z was, grając po raz pierwszy, spodziewał się, że ten złotych Złotowłosy książę, ten bastion honoru Arthas, dowodzący ludźmi, będzie także naszym głównym protegowanym w kolejnej kampanii i z ramienia złowrogich nieumarłych zniszczy wszystko, co zbudowaliśmy wcześniej. Tego typu zabiegi działały jak Diablo, przepraszam, jak diabli i pozwalały wkręcić się w opowiadaną historię na całego. Dołóżcie do tego teraz fakt, że akurat macie naście lat, w kinach właśnie nadają Władcę Pierścieni, w księgarniach króluje Harry Potter, a do tego rodzima wersja gry jest udźwiękowiona niesamowicie wręcz dobrym dubbingiem. No i puf, tak oto macie młodocianego fana fantasy, który w przyszłości napisze swoją magisterkę o elfach, trollach i krasnoludach, no a później będzie was zadręczał swoimi filmami na YouTubie. Nie musicie dziękować. Zawsze powtarzałem, że o ile druga część Warcrafta zbudowała solidne podstawy tego uniwersum, tak trzecia postawiła marce prawdziwy pomnik, trwalszy niż ze spiży, parafrazując klasyka. Prawda jest taka, że przy ogromnym sukcesie trójki oraz dodatku do tejże, The Frozen Throne, niezależnie od tego, co następne wyszłoby spod stajni Warcrafta, byłoby rozchwytywane przez wszystkich. A jak wiemy, tym co nadeszło był World of Warcraft. I tak naprawdę, gdyby chcieć opisać teraz wszystko, co wniósł WoW do półświatka gier jako takich, to musiałbym poczynić jeszcze kilka filmów w tym temacie, a kto wie, może nawet założyć do tego osobny kanał. Pozwolę sobie więc ująć wszystko dosłownie najkrócej jak się tylko da, z pominięciem kwestii gameplayowych. Tak jak Warcrafty pozwalały nam patrzeć na przedstawiony świat jako dowódca, wiecie, wielka boska ręka sterująca wszystkim z niebios, tak World of Warcraft pozwolił nam wejść w buty jednego z tych maluczkich piechurów, którymi tak kierowaliśmy. Pozwolił być zaledwie jednym z wielu mieszkańców Azeroth, jednym z wielu elementów tego świata. I my jako ten mały element w trakcie gry stawaliśmy się coraz bardziej znaczący. Tylko tyle i aż tyle. Jak to działało fabularnie? Ano tak, że do każdego skrawka przedstawionego świata musieliśmy dojść osobiście i odkryć samemu jego tajemnicę krok po kroku. WoW poszerzył także coś, czego rąbek już uchylił Warcraft trzy, czyli mitologię świata Warcrafta. Fakt, że przedstawione w grach wydarzenia są częścią czegoś większego i czegoś dużo starszego niż wszystkie konflikty dotyczące naszych bohaterów. Jak dobrze wiecie, zebrało się tego wszystkiego bardzo, bardzo dużo. Tak wiele, że nawet w ogromnych grach i kolejnych dodatkach nie starczało tyle miejsca i czasu, by upchać wszystkie zawiłości fabularne. Stąd właśnie Warcraft ze wszystkich growych uniwersów może poszczycić się największym i najobszerniejszym zbiorem powieści, zaś ich fabuła dotyczy zarówno wydarzeń znanych z gier, jak i tego, co działo się, że tak powiem, pomiędzy wierszami. Ogrom świata Warcrafta potrzebował jednak czegoś więcej.
Czegoś, co uporządkowałoby wszystkie pomysły, wszystkie idee, wszystkie wątki tworzone przecież na przestrzeni dziesięcioleci. Tym czymś są kroniki World of Warcraft. Kroniki to publikacje ze wszechmiar niecodzienne. Te wielkie, przepięknie wydane tomiszcza zawierają całą wiedzę na temat historii uniwersum Warcrafta od początków jego powstania, aż do wydarzeń znanych z każdej kolejnej części gry i każdej kolejnej książki z serii. Wszystkie fakty, postaci, zależności ukazane zostały z iście kronikarską dokładnością, pozwalającą czytelnikowi odkryć sekrety fantastycznego uniwersum Warcrafta. Obecnie na rodzimym rynku ukazała się polska wersja wszystkich trzech kronik, zaś najnowsza, trzecia część stanowi przednie ukoronowanie tej jakże zacnej kolekcji. Trzeci tom szczególnie bliski będzie wszystkim tym, którzy dorastali wraz z grami z serii Warcraft, ponieważ to, co zostało w nim zawarte, dotyczy właśnie wydarzeń przypadających na nomen omen, okres największej świetności tej serii. Poczynając więc od zakończenia drugiej części gry, kronika prowadzi nas aż do fabuły sławetnego Warcrafta trzy i dodatku The Frozen Throne. Przedstawia więc detale wydarzeń, które pozwoliły nam, a z pewnością mnie, wejść w świat Warcrafta na całego i w sumie już nigdy z niego do końca nie wyjść. Następnie kronika uzupełnia wszystkie luki fabularne i przechodzi do Azeroth znanego nam z World of Warcraft. Opisane w trzeciej kronice zdarzenia dają więc szersze światło na to, jak po okresie wojen znanych ze strategicznych Warcraftów zbudowany został porządek świata znany z WoWa, po czym jak został on ponownie naruszony wrazem z kolejnymi zagrożeniami i kolejnymi dodatkami do gry, jak The Burning Crusade i Wrath of the Lich King. Ostatecznie trzecia część kończy się wraz z zakończeniem fabuły dodatku Cataclysm, co mimo ogromnej i obszernej zawartości otwiera także szerokie pole dla tych, którzy chcieliby poznać dalsze części fabuły, a także pozostawia tą osnowę tajemnicy, jeżeli chodzi o najnowsze wątki fabularne z dodatku Shadowlands. Trzecia część kronik jest więc zarówno okazją, by przypomnieć sobie wydarzenia, których pewnie większość z Was była, że tak powiem, naocznym świadkiem, zagrywając się w kolejne gry i dodatki, ale jest także doskonałą okazją, by z wydarzeniami tymi zapoznali się ci z Was, którzy zakończyli swoją przygodę z Warcraftem na jakimś etapie, na przykład na etapie części trzeciej. Wszystko to jest oczywiście opatrzone najwyższą jakością wydania, bo kroniki dosłownie zachwycają. Jeżeli chciałbym podsumować serię Kronik World of Warcraft, mogę stwierdzić, że jest to piękny pomnik tego, za co polubiliśmy i zapamiętaliśmy fantastyczny świat Warcrafta na wszystkie długie lata. Moim zdaniem totalny must have dla każdego fana uniwersum. Myślę, że dochodzimy tym samym powoli do konkluzji filmu.
Tym, co stworzyło legendę Warcrafta, były dwie rzeczy. Wysoka jakość i przełomowość gier z serii oraz, nie mniej ważny, przedstawiony w nich wciągający wielowątkowy świat, rozbudzający wyobraźnię każdego fana fantasy, okraszony do tego kawałem naprawdę dobrej historii. Możemy to przyjąć również za dwa tropy, którymi powinni podążać deweloperzy przyszłych części serii, by przywrócić tej zasłużonej dla graczy marce dawną świetność. Ze swojej strony życzę Blizzardowi, żeby rozliczył się z tym, co go psuje od środka, żeby wrócił na dawną ścieżkę i żeby przywrócił Warcraftowi jego miejsce w świecie gamingu, na które ta marka zdecydowanie zasłużyła. Czy tak się stanie i co przyniesie przyszłość, to jeszcze zobaczymy. Niezależnie od wszystkiego, ja zawsze myśląc o Warcrafcie wracać będę do tych czasów, gdy był on w swojej najlepszej formie. Ciesząc się odpalaną raz na kilka lat dwójką, czy też kultową trójką, oczywiście w starej, niezremasterowanej wersji, oraz kartkując dla czystej przyjemności kolejne części kronik, mimo iż mam za sobą ich lekturę zarówno w polskiej, jak i angielskiej wersji. Z tego też miejsca dam wam info, że wszystkie tomy kronik, innych książek z uniwersum, a także gadżetów, takich jak na przykład ten piękny kalendarz, wszystko to znajdziecie na stronie sklepu wydawnictwa Insignis. Szczerze polecam się pospieszyć, bo aktualnie trwają świąteczne wyprzedaże i wiele z książek możecie dostać nawet z pięćdziesięcioprocentową zniżką, a do tego załapać się na darmową wysyłkę. Link do strony wydawnictwa zostawiam w opisie filmu. Nie zapomnijcie także odwiedzić ich fanpage'a na Facebooku, gdzie zamieszczane są informacje o nowych tytułach i o promocjach. Troszkę nostalgiczny materiał wyszedł z tego wszystkiego, ale to chyba dobrze, bo ciężko jest mówić o Warcrafcie bez nostalgii. Zachęcam was do podzielenia się swoją nostalgią w komentarzach. Napiszcie mi, jakie wy macie najlepsze wspomnienia z Warcraftem. Kiedy był największy taki wow? Komentarze jak najbardziej należą do was. Przypominam, że jeżeli materiał się spodoba, zostawcie łapkę w górę, odwiedźcie inne moje także media, Facebooka, Instagrama, co tam jeszcze chcecie, wbijcie na moje streamy na Twitchu, ale na razie kończę, bo już trochę nam to zajęło. Dziękuję pięknie za uwagę, z brodatym pozdrowieniem. Drwal Rębajło.